Teraz pomodlimy się jeszcze modlitwą o uwolnienie, o uzdrowienie, o wylanie Ducha Świętego. Więc ponownie też wznieśmy nasze dłonie. Tak zachęcam co jakiś czas, żeby też ten gest modlitewny był, e, szczególnie w tej, w tej części naszego spotkania. E, więc pomodlę się i też wy na razie trwajcie w sercu, w modlitwie. Ojcze Niebieski, proszę, aby przez Twojego Syna Duch Święty zstąpił przez Jezusa Chrystusa na nas, na cały ten świat, na wszystkie dusze, abyś uwalniał nas i wszystkie dusze od wszelkiego zła, grzechu, szatana, abyś uwalniał nas szczególnie, abyśmy mogli żyć w wolności dzieci Bożych, światłości, nie w ciemności, w łasce, nie w grzechu, nie w opętaniach, ale w namaszczeniu Duchem Świętym. Prosimy Ciebie o to, Panie Jezu, namaszczaj nas teraz Duchem Świętym i uzdrawiaj nas, Panie Jezu, przez Maryję, Matkę Boską Bolesną, aby każdy z nas mógł cieszyć się pełnym zdrowiem duszy i ciała, jeżeli to jest Twoją wolą, abyś dał nam siły do dźwigania krzyża, abyś leczył głębokie rany nasze, wewnętrzne, o których nie zawsze nawet widzimy, może rozumiemy, co, dlaczego nas coś boli, smuci, dręczy przez wiele lat, a Ty o tym wiesz, a Ty nas od tego zła uwolnisz, a Ty te rany właśnie zabliźnią się dzięki Tobie, uleczysz je. Chwała Tobie, Panie, za to. Chwała za to, że już teraz te modlitwy są wysłuchane, że nas odpowie- nie tylko odpowiesz też, bo na pewno, ale już odpowiedziałeś i wysłuchałeś i to nas cieszy, to nas raduje, że teraz Duch Święty zstępuje na nas, namaszcza, że są teraz głębokie też uwolnienia, że wielu będzie cieszyło się wielką, właśnie wielką radością, wielką ulgą duchową, psychiczną, emocjonalną, nawet fizyczną. Dziękuję, że leczysz, Panie Jezu, też najgorsze, najcięższe choroby, e, właśnie wewnętrzne i fizyczne, że leczysz teraz ludzi, którzy, naszych braci i siostry, którzy mają ciężkie stany depresyjne, którzy żyją w lękach, którzy żyją w zamknięciu, w takiej izolacji, w takiej niechęci do życia, do bliźnich, a nawet niechęci do Ciebie, bo są tak załamani, przybici. Uzdrawiaj ich, Panie, oczyszczaj, uwalniaj, wskrzeszaj. Panie, daj, daj im, tym wszystkim cierpiącym, zranionym, najwięcej łask, najwięcej darów.
Ty, który jesteś miłosierdziem samym, abyśmy byli Twoimi prorokami, Twoimi apostołami, abyśmy prowadzili w tym świecie życie modlitwy, kontemplacji, adoracji i też pracując, spełniając wszystkie nasze obowiązki domowe, różne rodzinne, zawodowe, czy w moim przypadku te wszystkie kapłańskie posługi, obowiązki, które chcę z radością wypełniać, z miłości do Ciebie, do ludzi. Panie, daj nam taką łaskę wytrwałości w dobrym. Pragnienie, aby odpłacać dobrem na zło. Przepraszamy za to, że czasami odpłacaliśmy złem za zło, że czasami złorzeczyliśmy tym, którzy nam złorzeczyli. Panie, daj nam łaskę, abyśmy wybaczyli wszystkim wszystko, abyśmy nie chowali uraz, nie pamiętali złego, krzywdy cierpliwie znosili, urazy właśnie chętnie darowali, abyśmy za wszystkich się modlili, abyśmy błogosławili nawet najgorszych ludzi, bo mogą niektórzy z nich przynajmniej stać się nowymi ludźmi w Duchu Świętym. Panie, błogosław naszych bliskich przyjaciół, dobrodziejów, ale także nieprzyjaciół, Twoich, Kościoła i naszych. Panie, błogosław to miejsce, błogosław nasze parafie, błogosław Czatachową i nasze miejscowości, nasze diecezje. Błogosław naszych biskupów, kapłanów, którzy gorliwie Tobie służą i daj łaskę pamiętania tym, którzy, którzy są pełni demonów, którzy jako duchowni, biskupi, kapłani niestety prowadzą duszę ku zagładzie. Chroń nas od takich duchownych, a daj nam świętych, wiernych Tobie, Maryi, ludziom duchownych, przełożonych. Panie, namaszczaj nas jeszcze mocniej darem wiary, nadziei i miłości. I abyśmy byli pokorni i cisi, jak Ty, Panie, jak Twoje serce, jak serce Maryi, jak serce Józefa, jak serce Symeona, świętego z Tesalonik. Panie, namaszczaj nas teraz. Dziękowaliśmy, ale teraz, teraz również prosimy, błagamy. I też dziękujemy za to, że to błaganie jest przyjęte. Pan Ciebie dotyka prawdziwie, głęboko. Duch Święty zstępuje na każdego z nas. Jego ognie, ogniste języki zatrzymują się na każdym z nas. Mów językami, wysławiaj Boga, bądź mężnym męstwem, które Pan Ci daje, bądź mądrym mądrością Boga. Bądź rozumny rozumem, który Bóg, darem rozumu, który Bóg Ci daje. Bądź radosny radością Boga, radością Maryi. Kephana, Kebalochetila. Pan teraz daje Ci łaskę spoczynku w Duchu Świętym. Pan daje Ci łaskę snu w Duchu Świętym. Pan daje Ci łaskę uwolnienia. Pan uwalnia też od różnych zniewoleń, nałogów, złych przyzwyczajeń. Pan uwalnia od grzechów ciężkich, to znaczy daje łaskę, żeby ich nie popełniać już, a te, które się popełniło, żeby się z nich wyspowiadać. Pan daje ci łaskę życia w bliskości z Nim każdego dnia, przede wszystkim na mszy świętej, na adoracji, ale także tam, gdzie jesteś. Pan daje ci łaskę i dar taki bycia z Nim w sercu twoim. Jest Pan i chce być Pan. Nie bój się, bo Jego miłosierdzie teraz wylewa się na ciebie, na twoją rodzinę, na tych, za których się modlisz, których kochasz. Prawdziwie wylewa się Duch Święty, Duch życia, Duch światłości, Duch, który przemienienia, który przemienia ciebie, przemienia twój smutek w radość, twoje gorzkie życie pełne słodyczy życia w Bogu, z Bogiem. Kepetchelichena. Pan daje ci prawdziwe życie i uwalnia cię od śmierci duchowej. Pan uwalnia cię od złych emocji, od złych przyzwyczajeń, złych nawyków, złych słów, złych myśli, złych emocji. Pan uwalnia ciebie od takiej samowystarczalności. Nie bój się być całkowicie zależny od Pana Jezusa, od Maryi, bo to jest twoja radość, twoja chwała to Jezus i Maryja. Twoje szczęście to bycie w poddaniu Bogu, więc poddaj się Bogu, nie bój się tego. Nie bój się służyć Bogu i Maryi, bo to jest chwała, właśnie chwała i nagroda, że już, że się służy Bogu, to jest już nagroda dla nas i, dla, i Maryi. A nawet jeżeli ludzie nie docenią tego, co czynisz dla nich, bo nawet zgardzą tym, odrzucą niektórzy, no to pamiętaj, nie jesteśmy z tego świata. Bóg nas powołał do nieba. Bóg nas wybrał, dlatego świat nas czasem nienawidzi. A czasem, często właśnie ludzie tego świata nas odrzucają, plują na ciebie, bo kochasz Pana Jezusa, bo jesteś blisko Niego. Ale tak już ten świat tylko czynić potrafi. Ale niebo ciebie przyjmie kiedyś do, do siebie. Raduje się niebo tobą. Jesteśmy teraz jak ci, którzy są na arenie. Patrzy na nas niebo. Pan Jezus, Maryja. Walczmy, walcz. Miej serce wojownika, wojownika i rycerza Chrystusa i Maryi. Lachaszala, lachaszala, hebachatu lachadia. Wszyscy teraz módlmy się modlitwą w językach. Adonai, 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 Hivachamareno, la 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 le le no, arale, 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 alaheno, la la la, la la la, Hivachamareno, la la la, ale, ari, arai, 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 la la la.
Pan teraz e, napełnia swoimi darami, łaską uzdrowienia e, też osoby najbardziej tego potrzebujące teraz, tu pośród nas i te, które słuchają i będą słuchać. Tak to jest również do Ciebie i dla Ciebie, moje dziecko, mój synu, moja córko. Już nie jesteś niewolnicą, ale wolną. Już nie jesteś niewolnikiem, ale wolnym. Ja Cię uwolniłem. Ja Cię uzdrowiłem, mówi Pan Jezus. Ja Cię napełniłem i rozpaliłem, mówi Pan. Perhadiszcza, perhadiszcza. Pan Jezus też leczy osoby, które mają chore e, plecy, chore, chory kręgosłup, chore e, lędźwia, biodra, krzyż, e, szyję. Pan leczy też osoby, które mają różne bóle głowy, skroni też, e, zatok, kabatela, czoła, habal hadi, habal hadi, habar hadia, la el hene, Allah hena, hena, hena. Pan uwalnia ciebie od więzów śmierci, od więzów szatana. Jesteś wolna, teraz cię Pan uwalnia. Hameti, melcheszacheda. Pan uzdrawia z cukrzycy. Pan uzdrawia teraz również Marikę. Tak, Marikę Pan uzdrawia z nowotworu klatki piersiowej, Hamatele. Pan uzdrawia Justynę, która choruje na nowotwór swoich wnętrzności. Pan uzdrawia też mężczyznę, który choruje na nowotwór płuc. Pan uzdrawia teraz również Pawła Adama, ma takie dwa imiona, Paweł Adam. Pan uzdrawia ciebie, Kebel Hedia, z, z takiego, właśnie z takiego, takiej choroby <laughs> twojego, twojego serca, twojej duszy, Hamalhady, związanej z takim, właśnie z taką nieufnością wobec Boga, z taką niewiarą, bo jesteś bardzo zraniony. Kepatkela, ale uwierz, zaufaj Mu, Panu Jezusowi. Hepetule, Hepchanaja. Maria bierze ciebie, ukochana matka, w swoje ramiona, na swoje ręce i na, i na swoje ramiona, przytula, pociesza, bo jest pocieszycielką. Oręduje, bo jest orędowniczką. Pośredniczy, bo jest pośredniczką. Wstawia się za tobą. Więc bądź wdzięczna Maryi, bądź wdzięczna. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Święty Symeonie, Maryjo Królowo Pustelników i wszystkich oddanych modlitwie i kontemplacji. Teraz już jest koniec tej części spotkania modlitewnej wspólnej, ale będzie jeszcze adoracja. Zobaczymy od potrzeby, znaczy na pewno nie cała noc, ale może jeszcze tak z godzinę, półtorej, może więcej takiej adoracji. Jeszcze, chociaż jeszcze proponuję, żeby po tym spotkaniu, po błogosławieństwie był jeszcze różaniec Jezusa, który często tutaj odmawiamy, właśnie w oparciu o to, co mówiłem na medytacji, żeby odmawiać modlitwę Jezusową, ale także różaniec Jezusa, Jezusowy. Więc jeszcze dla tych, którzy może włączyli się do tej modlitwy, to będzie jeszcze taka pomoc duchowa na ten wieczór, żeby też w ogóle się modlić tą modlitwą różańca Jezusowego też właśnie oprócz tej modlitwy Jezusowej. Więc ten plan jeszcze na ten wieczór tak będzie, ale za chwilę tutaj właśnie podniosę Pana Jezusa w Najświętszym właśnie monstrancji, który jest tej tajemnicy Najświętszego Sakramentu i to będzie właśnie oficjalne już takie zakończenie spotkania. Wracajcie w pokoju do waszych domów. Niech Bóg wam błogosławi w podróży. Niektórzy wiem, że jeszcze zostaną jutro, mimo niepogody. Bardzo się cieszę, że przyjechaliście tutaj, mimo tego zimna, deszczu. To też naprawdę niech Pan Bóg wam wynagrodzi. Ja osobiście też podziwiam, bo no to jest, wielu z was przyjechało z bardzo daleka. I mimo, że nas jest niewielu, tak jak powiedziałem na początku spotkania, tak jak w Wieczerniku też było ich niewielu, a potem jak się właśnie jak się rozpoczęła taka era miłości, miłosierdzia, od przyjścia Chrystusa, od Jego zmartwychwstania, zesłania Ducha Świętego, to potem jaki żar był, jak wielu nawróciło się poprzez modlitwę i, i wiarę tych niewielu. Dlatego ten ogień, który jest w tobie, który Pan Jezus rzucił w ciebie, rozpalił cię tym ogniem swoim, miłości miłosiernej, Ducha Świętego, to teraz ten ogień dalej przekazuj, rozpalaj innych. Więc niewielu, ale dla wielu. Więc teraz uklęknijmy.